Stół wielkanocny to temat tegorocznego szkolnego konkursu Rewii Stołów zorganizowanego przez Zespół Szkół nr 2 w Mrągowie. Impreza, na której prezentowane są ciekawe i często oryginalne pomysły nakrycia stołów, odbyła się po raz 11, choć przez ostatnie 4 lata nie była organizowana. W tym roku postanowiono ją reaktywować i nadać jej imię Barbary Kozłowskiej, nauczycielki przedmiotów gastronomicznych, która wymyśliła mrągowską rewię stołów. W 11. edycji wystartowało 16 zespołów. Pierwsze miejsce zajął stół przygotowany przez Zespół Szkół Zawodowych, drugie przez Zespół Szkół nr 2, a trzecie przypadło Zespołowi Szkół Rolniczych.
To jest praca, można powiedzieć, grupowa nie tylko moja i koleżanek, tylko całej szkoły, między innymi sękacz, który został upieczony przez naszych cukierników. Wiadomo, tak, zgadza się.
I potrawy mięsne.
To jest rolada nadziewana mięsem wieprzowym i w środku jest oliwka.
A czy wasz stół w domu też tak będzie fajnie wyglądał jak ten tutaj?
Miejmy nadzieję, że też tak. Trochę więcej może potraw będzie się znajdować, ale
No, rozumiem, że jesteś uczniem klasy gastronomicznej.
tak gastronomicznie.
Wolisz przygotowywać stoły czy potrawy jednak?
Zdecydowanie potrawę.
Ten stół wygląda dość nowocześnie, sądząc po tych różowych balonikach.
Balony są z myślą o najmłodszych gościach, czyli o dzieciach, jako atrakcja, dekoracja. Chcieliśmy także być oryginalni i dlatego te balony.
No i się udało. Co tutaj mamy ciekawego na tym stole?
Znaczy mamy tradycyjną święconkę, jajka oczywiście i jako potrawę żurek.
Trzeba się troszeczkę wykazać tutaj z taką trochę inwencją, tak, dobrym pomysłem. Proszę zauważyć, że na 16 ekip jedna ekipa jest ze szkoły zawodowej, jedna jest ze szkoły rolniczej, natomiast pozostałe to są nasze. No my, że tak powiem, jak organizatorzy długoletni, można tak powiedzieć, to już no, uczniowie nasi wiedzą, że do takich konkursów należy przystępować i się pokazywać.
Jury długo zastanawiało się, komu przyznać miejsca na podium. Wybór był ciężki, bo każdy stół przygotowany był naprawdę profesjonalnie.
Młodzież się przygotowała bardzo dobrze, stoły są wspaniale przygotowane, dużo pracy włożyła młodzież inicjatywy, bardzo dużo kreatywności, także trudne mamy zadanie, ale będziemy teraz jeszcze raz przejdziemy przez całą salę, zobaczymy pracę ponownie.
Fundatorem nagród w konkursie było Starostwo Powiatowe, Hotel Zamek w Rynie i Gościniec Molo, w którym, co warto dodać, odbyła się cała impreza. Uroczystego wmurowania aktu erekcyjnego dokonano na terenie powstającej hali sportowej przy Zespole Szkół Zawodowych w Mrągowie. Dokument spoczął w specjalnej tubie wraz z aktualnymi numerami lokalnych gazet i monetą wybitą z okazji 190-lecia powiatu mrągowskiego. Wmurowania dokonały władze powiatu, przedstawiciele starostwa, wykonawcy i zespołu szkół nr 2.
Chodź dyrektor. Jak myśmy pokazali, jak to się robi, to może mniej wziąć, żeby masz słabszą rękę. Tutaj jeszcze wśród nas jest osoba, która odpowiada za wszystkie inwestycje w powiecie mrągowskim. Panie Jerzy, bardzo prosimy. Czy ktoś tu obecnych ma ochotę uczestniczyć? Zapraszamy. Nie, elegancko, brawo! To fachowo, fachowo. Brawo.
Hala sportowa to jedna z najbardziej oczekiwanych inwestycji w powiecie mrągowskim. Obiekt, który kosztować będzie 6,5 miliona złotych, stanąć ma do połowy 2010 roku.
Oprócz tej sali głównej płyty będzie sala siłownia urządzona i salka do gimnastyki korekcyjnej, więc też z tego obiektu będą mogli korzystać, myślę, dorośli. Ruch jest potrzebny i relaks wszystkim.
Nowa hala będzie prawdopodobnie najnowocześniejszym obiektem tego typu w naszym powiecie.
Będzie nowy siłą rzeczy, z nowoczesnymi rozwiązaniami. Naszym staraniem i wykonawcy z pewnością będzie bardzo estetycznie wykończony. Najnowocześniejszy, bo będą funkcjonalne zaplecza, pełne zaplecza, czyli toalety również dla niepełnosprawnych, natryski również dla niepełnosprawnych, oczywiście szatnie, duży magazyn na sprzęt, nowoczesne urządzenia sportowe typu uchylne tablice do kosza, no i wiele innych zgodnie z obecnymi trendami nowoczesne urządzenia.
Budowę hali gimnastycznej z łącznikiem, termomodernizację istniejącego budynku dydaktycznego z dobudową węzła sanitarnego i dźwigiem osobowym przy zespole szkół nr 2 oraz infrastrukturą techniczną prowadzi Iławskie Przedsiębiorstwo Budowlane. Jest to renomowana firma, która rozbudowuje m.in. kompleks handlowy Alfa w Olsztynie. Przedsiębiorstwo zapewnia, iż zatrudni wielu podwykonawców z terenu naszego powiatu i skorzysta z materiałów budowlanych pochodzących od lokalnych producentów.
Mikołajki szykują się do największej imprezy sportowej w kraju, czyli do 66. Rajdu Polski klasyfikacji rajdowych Mistrzostw Świata. Impreza odbędzie się w ostatni weekend czerwca. Jak mówi burmistrz Mikołajek Piotr Jakubowski, przygotowania idą pełną parą. Udało się także załagodzić konflikt między gminą a Polską Akademią Nauk, właścicielem gruntu, na której stanie odcinek specjalny. Przypominamy, Akademia chciała zwiększyć opłaty za dzierżawę gruntu z 11 tysięcy do 406 i blokowała niezbędne inwestycje na swoim terenie.
Po kilkunastu rozmowach i kilku wizytach w Warszawie udało nam się dojść do porozumienia z Polską Akademią Nauk. I na dzień dzisiejszy sytuacja wygląda w ten sposób, że mamy zgodę na prowadzenie dalszej inwestycji, to znaczy na wybudowanie na naszym obiekcie, na naszym torze mostu, no i na prowadzenie dalszych inwestycji, które pozwolą rozegrać Super OS w Mikołajkach podczas Mistrzostw Świata.
Oprócz tego gmina zapłaci nie 406 tysięcy za dzierżawę, jak pierwotnie zakładano, a 4 razy mniej. Rajd Polski to największa w tym roku impreza sportowa w naszym kraju. W czerwcu dzięki niej Polska będzie na ustach kibiców na całym świecie. Przygotowania do rajdu rozpoczęły się jeszcze w tamtym roku, teraz nabrały tempa.
Praktycznie co tydzień spotykamy się z władzami PZMOT-u, z policją, żeby omawiać szczegóły po to, żeby przygotować miasto do przyjęcia tak potężnej liczby turystów. Przygotowujemy parkingi, przygotowujemy rozwiązania komunikacyjne, przygotowujemy rozwiązania noclegowe dla tych, którzy będą mieli jakieś kłopoty. Przygotowujemy punkty informacji dla kibiców, którzy będą wjeżdżali już nie tylko w Mikołajkach, ale dużo wcześniej, bo w takich miejscowościach jak Zełwągi, Woźnice, czy od strony południowej planujemy nawet w Uchcie punkt informacji dla kibiców wystawić po to, żeby ktoś, kto będzie dojeżdżał do Mikołajek, mógł się dowiedzieć czegokolwiek o całej imprezie, no i o tym, jak bez problemów dojechać na parking czy do jakiegoś hotelu, w którym sobie wybrał miejsce.
Szacunkowo mówi się, że na czas rajdu do Mikołajek przyjedzie ponad 200 tysięcy widzów. W hotelach od dawna nie ma wolnych miejsc.
Rezerwacje są i to bardzo dużo, praktycznie wszystkie miejsca zostały już porezerwowane. Niemniej w ośrodkach prywatnych, w pensjonatach jeszcze jakieś miejsca wolne są.
66. Rajd Polski rozpocznie się 25 czerwca w godzinach wieczornych od widowiskowego prologu w Mikołajkach. Natomiast od piątku do niedzieli impreza będzie gościła na 18 odcinkach specjalnych o łącznej długości 352 km. Trasa całego rajdu liczy 1040 km, co sprawia, że Polski jest jedną z najbardziej kompaktowych rund Mistrzostw Świata. Ostatnią jego odsłoną będzie Super OS na torze w pobliżu bazy rajdu i parku serwisowego. Odbędzie się w niedzielne popołudnie 28 czerwca.
Chcieliśmy wszystkim Państwu, mieszkańcom powiatu mrągowskiego, złożyć najserdeczniejsze życzenia wielkanocne. Wielkanoc przypada w najpiękniejszą porę roku, na wiosnę. Wiosna to pora, która daje nadzieję na lepszą przyszłość, która sprawia, że w naszych domach gości ciepło i miłość. I tego ciepła i miłości na każdy dzień nadchodzącego roku, tego nowego 2009 roku życzymy Państwu. Wszystkiego najlepszego z okazji Wielkanocy.
Wszystkiego najlepszego.